I ostatni podpunkt zadania siódmego, podpunkt C. Pytają nas o wysokość rombu. Dodajmy sobie znak zapytania, którego mamy teraz podany obwód. Wynosi czterdzieści centymetrów i od tego obwodu wyjdziemy. I jeszcze podają, że pole ma pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Wychodzimy sobie od obwodu. Pamiętamy, obwód liczyliśmy jako cztery a, czyli zobaczcie, w miejsce O B W, czyli w miejsce tego wpisuję to, czyli wpisuję sobie czterdzieści, czyli czterdzieści centymetrów równa się cztery razy jakaś literka A, czyli obustronnie podzielę przez cztery, ponieważ tu było mnożenie, odwrotnością jest dzielenie i zostanie mi, zobaczcie, samo A z tej strony, ale ta kreska pionowa oznacza, że dzielimy też lewą stronę i prawą. Prawą podzieliłem, to teraz lewą, czyli czterdzieści centymetrów podzielić przez cztery. Wynik dzielenia to dziesięć centymetrów, czyli nasze A równa się, zamieniam sobie tylko stronami, dziesięć centymetrów. No fajnie, my szukamy dalej H. Jest to romb, ale też możemy sobie skorzystać z tego, co nam podali z prawej strony, czyli jeszcze z pola. Skoro to pole wynosi pięćdziesiąt, zapiszmy sobie wzór. To było P równa się A razy H. I teraz sobie napiszemy tu na pomarańczowo tą naszą pięćdziesiątkę. pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych równa się, w miejsce A możemy sobie wpisać tą wyliczoną wartość, czyli w miejsce A mamy dziesięć centymetrów razy nasze szukane H. Czyli ile będzie równe to H? My obustronnie chcemy się pozbyć tej dziesiątki. Między nimi jest mnożenie, przeciwnym znakiem jest dzielenie przez dziesięć centymetrów. Dzielę lewą i prawą stronę, czyli z lewej jak będzie? Będzie pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych, uwaga, podzielić przez dziesięć centymetrów równa się, a tu zostanie mi samo H. Wynik z dzielenia to pięć. Centymetr kwadratowy podzielić przez centymetr, to zostanie już sam zwykły centymetr. To się równa nasze H, czyli nasze H równa się pięć centymetrów. I mamy podaną odpowiedź, szukaliśmy H, no i je odnaleźliśmy.